Kolejne super gadżety u Kaczku. Użyj koniecznie kodu Kaczuszka, a dostaniesz bardzo ciekawy rabat. Na który gadżet zdecydujesz się ty? Więcej na kaczku.pl. Więc my już jesteśmy w giereczce. W ogóle dziękuję wam. Zrobiłem sobie takiego skina Jacka Blacka i jest ze mną Oliwier Wytychy. Przywitaj się.
Siemanko widzowie, jak tam u was?
U widzów jest naprawdę bardzo dobrze. A jeśli wy chcecie więcej doorsów na moim kanale, napiszcie w komentarzach hashtag pokoje. A ja zaserduszkuję twój komentarz i pojawię się na odcinku. Dawaj, Oliwier Wytychy, do windy. Co jest? Jakieś tu są czasami nowe windy. Okej, wchodzę do ciebie. I co?
Black.
O, Jack Black. Dzisiaj cię zaskoczy właśnie Jack Black.
No.
Jack Czarny. Dobra. Ty, dobra.
<laughs> Ale ty jesteś dziwny.
Serio jestem dziwny?
Znaczy no tak twarz masz od góry taką jakby.
Jaką?
No. A te włosy masz takie jakby takie, pokaż.
Jestem...
Takie jak trochę z betonu.
Jać. Jestem dziwny, tak? Aha.
A włosy z betonu.
Teraz mi pająk wyskoczy.
O to chodzi.
Dobra.
Jeden.
Ja sobie kupiłem dwa łomy, latarkę i to tyle.
A bo to nie mam nic, ja to pierwszy raz na tym koncie gram.
No,
Chyba.
ja grałem. Nic nie ma. Dobra, nie traćmy czasu na otwieranie szafek. Musimy po prostu przejść tę grę.
Ale może będą jakieś witaminki.
Na chłopczy... O tu! O, do tutaj będziemy wchodzić.
Dla chłopczyka i dziewczynki.
Mam tutaj coiny. Gdzie ty jesteś? A tu.
A tak szybko będziemy śmiała.
O! Bierz witaminki! Bierz! Bierz!
O! O nich mówiłem.
Dobra. Dobra. A tu się da rzucać itemy? A no da się rzucać. Patrz, mogę ci dać na przykład łomy. Oli.
Dobra? A no możesz.
Na przykład pod X. Tam piszę drop item. I...
Drzew item.
Ja myślałem, że to ta świeca myślałem.
My idziemy tylko przejść doorsy czy do The Roomsów?
My chyba przejść doorsy, co? Ej, uwaga! Rush leci! Tuż. Czej? Leci?
Hmm?
Dobra. No chodź, idziemy.
Okej, na chillu. A no skrzynia, i co tam masz? Ej, a poczekaj, poczekaj!
No złoto.
Nie otwieraj drzwi beze mnie!
O, co to jest? No masz ty teraz ty wejść tu.
O, szafki mam. I tu będzie pająk, jak zawsze. Nie wiem.
Ej, chodź teraz tutaj otwórz sobie.
Gdzie?
O, tu masz, no.
Co?
No skrzynki.
A, dobra tam. O, fish neon. O, się nazywa. Dobra, lecimy. O, oczy!
Oj.
Chowaj się!
Dobra.
Leć szybciej raz. Dobra. O, ej, uwaga, oczy!
Kolejne?
No. Straciłeś już HP?
Tylko jedno, jak chodziłem, ale to jest takie małe.
Ale tu musisz być pewny, czy są oczy. Tutaj, tu, które jest? Tutaj, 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 tutaj. Okej. Tu mamy candle.
O, a poszukam kluczu.
Tu będzie pająk.
Baterię.
O, mam witaminkę, dam ci zaraz.
Baterię.
Bo ci się przydadzą witaminki na siku na przykład.
Baterię.
Masz.
Masz. O, dzięki. O, tam masz baterię.
Po gdzie?
W tej szafce takiej po prawo.
O, dzięki. Dzięki, bo ja do latarki potrzebuję. Dawaj, otwieraj wrota. No. O.
Wroty.
O!
O!
Ej, poczekaj, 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 poczekaj. Drzwi 21, 21.
Tam są.
Ej, mi się zda...
A znowu.
Ej, plaster, plaster!
Widziałem czego, bo mi w łóżko wszedło.
No masz tu plaster. No.
O!
Daj, chodź tu.
Dzięki.
No ja mega się stresuję, nie wiem czemu. Chcę przejść ten... O, szafa. Wejdź tam. Powiem ci, kiedy wejdź. No, wchodź! Wejdź! Ja się najbardziej o ciebie boję niż o samego siebie.
Czemu?
Nie wiem. Dobra, 25. Nie traćmy czasu. 25 drzwi. Okej, mam latarkę, luz.
No, idziemy.
Dobra. Drzwi 27. Czaszka jakaś to jest.
O, profesor!
Dobra.
To jest złoto.
Daj, ho. Nie traćmy czasu. Oczy są, uwaga!
O nie.
Jak będziesz miał jakieś kłopoty, użyj witaminek, dobra? Bo ty masz dużo witaminek.
Nie no.
No tak z dwie. Szafa!
Ale jak on leci?
Żyjesz?
No, ale jak on poleciał? To bym nie mógł.
O! Co?
Co?
Ty, bo nam grę dziś buguje.
No nieźle.
Szybko. Okej. Ja dawno sika nie robiłem.
A też.
Okej, boom. Okej, środek.
Środek.
Prawo!
No.
Dobra. Jest.
On był tu za mną.
No. Ale jak na oczach leciał rush? My dzisiaj tak grę bugujemy. Dawaj, nie tracimy czasu, lecimy.
No.
Nie otwieraj już szafek.
Dobra.
O ja. Ej, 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 chowaj się, chowaj się. To ty łóżko. Już! No.
No. No i zaraz ciemno będzie.
Ja użyję lockpicka, luz. Bo ja mam lockpicka. 3, 39, 40, 30.
A tu jest trzeci.
Czekaj, a co tu? Tu jest jakieś tajemnicze T. Czekaj, mogę zobaczyć. Może na mnie już...
Ej, mam klucz!
Masz klucz? Do jakich?
No ja nie zobaczyłem.
Ile? Pokaż.
Hej?
A nie widać. Poczekaj.
To było widać, no. To jest 40,
Czekaj! My skończyliśmy Sika. No to gdzieś 39 spróbuj.
albo 40, bo masz o tam jest, tak, 40.
A, ale tu tam też jest. A dobra. A tam też się świeciło.
A to kurde, to był...
O, daj, chodź.
Teraz my do
Speedrun. O, to jest Klusek. Nie, nie traćmy czasu. Ej, które? 43. Ej, szafa.
Sześć.
A nie, dobra, nie. 34.
O, to się przyda. Na ostatnią rundę.
Chcecie się tak chodzić cały czas i to są ciężkie pokoje później.
Ja też. Cześć.
A jak ty przejdziesz na też będę miał osiągnięcie? Nie, dlaczego ja użyłem niechcący witaminki?
A ile masz?
Jedno jeszcze.
A, to nie używaj jej już lepiej. Na sika musisz mieć. Ale jakbyś jej nie...
No.
Może znajdziemy jakąś.
No.
Co to jest?
Trzy.
Klucz mam i mam to. Mam klucz jak coś. Ej, chodź do tutaj weź. Może tu coś będzie. Do tego tylko to otwórz. O! Idealnie. Mówiłem ci, żebyś to otworzył.
No.
Dobra. Trzymaj się mnie. Nie otwieraj szafek.
Ojej. A otworzyć?
Podstawę chodź.
O.
Dobra, idę. Okej. O Jezu. Jak oni zmienili.
Co tu się zmieniło niby? A ja to będę kucał.
Ej, a masz... Ej, a ty masz jakieś robuxy na revive'a?
No.
Ja mam.
No tyle.
To ja mam luz, ty tam stój. Jak on będzie szedł, to zmieniaj tam czasami położenie.
A wiesz, jaka jest taką bożerówkę doorsów, jest cały czas przychodziliśmy do 60 drzwi?
No. O, mam pierwszą.
I figura była taka łatwa.
No, tylko tu nie widać w ogóle tych książek. Tu nie ma, czyli musimy iść tam.
Ale też
No, ona się pali w środku, tak, no. Czyli tu nic nie ma. Idzie, dobra.
w ogóle jest trochę upada, się zaczęła palić.
No bo... Czekaj. Ajajajaj, tu nic nie ma. Halo? Nie ma żadnej książki.
Jak nie ma?
Tylko jedną znalazłem. Słyszę coś tam. O, mam! A bo one tak wyglądają, te książki. Ale to wiem, że z tamtej strony.
No to
Ja tu, zostaj tu. Poszła tamtą stroną. Nie słychać. O, mam, w końcu.
Ej, chyba w szafie nie ma minigierek. Lepiej nie sprawdzać. Okej. Tu nic nie ma. Tu również. No byłem wszędzie, no. Nara. Okej. Słyszę. O, jest. Okej, ile mam? 4, jeszcze u góry idę sprawdzić. Tylko ja nie wiem, jak on u góry chodzi. Szlak. Te książki się w oczy nie rzucają.
Ej, on tu.
Te książki się w ogóle w oczy nie rzucają. Nie wiem, gdzie one są. Wejdę tu, może tu będę bezpieczny. To wie. Dobra, poszedł sobie. Muszę bardziej tak robić kamerą. Wtedy mi jest lepiej chyba. A wcześniej te tamtej książki nie zauważyłem. Tu nic nie ma. To jest ciężkie. Tu nic nie ma. Co? Nie wiem, gdzie on chodzi, ale idę sprawdzić kartkę, bo tam nic nie ma. Może jakoś kod się skrócił. Okej. Nie. Czyli mam... Nie ma... Brakuje mi tego, brakuje mi kółka i brakuje mi tamtego czegoś i... No, trzech krat. Przecież tego nigdzie nie ma. Tam pójdę sprawdzić jeszcze, żeby się upewnić. Tam Oliwier czeka. Okej, tu nic. O, tu jest! Oj, skoczyłem niechcący.
Kurda. Po co?
Mam minigrę! Mam minigrę! Czekaj, dam radę. Zrobiłem!
Uff.
Jak ja tego nie widziałem? Jak ja tego nie widziałem?
Zaraz w lewo będziesz musiał. W prawo. To jest tu, no.
O no, dobra, odradzam cię. Szybko. I kucaj od razu. No, dawaj.
Absolut.
Mam twoje te.
Już więcej nie idę.
No.
Okej, żyję.
Bo mnie to wyglądało, że on się zapalił i we mnie wbiegł.
No.
Wbiegł za mną.
To ale tego się nie da znaleźć, no tych książek nigdzie nie ma, no. Zbugowali nam tę grę totalnie. Pójdę do tych miejsc, gdzie mnie jeszcze nie było. No gdzie, no?
A u góry?
U góry, tam u góry to nic nie ma. Poszedł w tamtą stronę. Poszedł do góry. Tutaj nic nie ma, no nie ma sensu. Zbugowali nam. No, ja do tego powinienem doskoczyć, tak. Dobra, mam ostatni kształt.
Nie.
Daj, lecimy.
Ale ja nie padnę, ja nie złam.
Albo poczekaj, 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 poczekaj. Jak coś, to cię znowu odrodzę, bo ja mam dużo. 1000 ileś robię.
No tak.
Uff. Ale dawaj. Ja sam się wystraszyłem.
No i to tak we mnie wbiegł, a jak ja tu stałem, tylko że jakoś mnie dotknął ręką.
Czy uwaga? Oj, oj, oj.
No i pa.
No. A gdzie ty stoisz?
No bo to jest debil, no. To już nie mogę, no to za debil, no.
Nie mogę cię odrodzić.
Już nie mogę.
A ja cię nie mogę odrodzić!
No mówiłem, bo to jest debil.
Bo po co ty tam stoisz? Ja cię kręcę, no. Jaka cię majda. Czekam, aż on sobie stąd pójdzie. No. Dobra, wpisuję kod. 2, 8. 2, 8. No. Będę się czekać 2 lata. Panie! Dobra, robię to na speedrunie. 2, 8, 6, 1, 9. 6, 1, 9. Olisiu, nic się nie stało, przepraszam. Dobra, 6, 1, 9, 6, 1, 9, 6, 1, 9. 6, 1.
Zakłócaj.
Nara.
Mów.
S? No. Ej, gdzie jest Jeff? Ty Jeffa nie ma.
Po co ci on?
No żeby kupić sobie.
A no właśnie.
54 są drzwi.
To prawie 500 miałem.
Szkoda, że dedłeś, teraz nie mam co grać. Co jest? Ile obrazów? Ty, no oni tu ile to update'ują tego?
Zaraz. Napiszcie w komentarzach hashtag RIPXOlix. A czemu Rush leci teraz? A nie, dobra, nie leci. Jack Black. A i leci! Co jest? Dobra. No aha. Dobra, uznajmy. Były... Tam było. Dobra, ja muszę zaraz opracować. Tu było 54. 55. 56. Drzwi 56. No i to są poprawne drzwi. Tak, no wiedziałem. Ja to mam mózg. Co to jest?
A to co to to?
Nie wiem.
Ty słuchaj, co?
Co to jest?
Idź tam.
Jeff! No, rozkładaj, dobra. Latarkę mnie stać. Napełnienia. Dobra, masz resztę.
Ach.
Dobra. Trzymaj się, siema, goblino. Dobra, drzwi 60.
Vamos, vamos.
Hałosz, babosz. 60. Tam są rumsy, ale... Nara. Gdzie on jest? Tu. I raz będzie lecieć zapewne. Najgorzej, bo teraz będę musiał szukać 8 lat. Mam jednego lockpicka.
A.
No więc super, co?
Vamos,
Babosz.
vamos, vamos.
To tam gdzieś jest. Tu jeszcze jest trzeci went. Co to jest? Co to tu robi? Ej, co to za item? I co to mi da? Nie wiem. <laughs>
Vamos, vamos.
Nie będę używać świecy, ponieważ ona się przyda w pokoju 90. Po kilku latach mam dźwignię. Tylko pytanie, jak wrócić. Jaś. Gdzieś tędy szło. Co jest? Co tu się stało?
Padłem.
Co tu się stanęło przez sekundę? Ja nie znam tych update'ów nowych, bo ja dawno w Doorsy nie grałem.
Dawno w Doorsy grałem strasznie. W końcu wolność. Jesteśmy. Prawie całą latarkę zużyłem. Teraz obrazy. Bum. Bum.
Siema!
Siema. Bum.
Co ty odwalasz? Kiedy ty wygrasz w końcu?
Jestem. Ja właśnie nie wiem, jest 63 drzwi dopiero. No i znowu to gówno.
Nieważne, ja idę spać.
No to idź. A za pierwszym razem były te, to teraz będą te. No i znowu to gówno. Co to mi da? Co to mi da? Nie mam pojęcia. Nie wiem, pierwszy wenty wchodzę. Nie ma. Po raz kolejny trzeci. Jeszcze tą całą latarkę zużyję.
Jak chociaż powiedz.
Nie wiem, latarka mi się... O, mam dźwignię. A 64 teraz będę chyba. No wiem, że ty nie możesz, no ale ja też nie mogę.
Może jakbyś na 50 drzwiach przed chwilą, może ty tylko 14 drzwi zrobiłeś.
No bo wiesz, ja nie wiem. Latarkę całą zużyłem. No gdzie ja idę, no? No i gdzie ja jestem? W końcu wyszedłem.
Bo słabo.
A nie mój. Czy gdzie to jest? A tam? Czemu są drzwi otwarte?
Kamuś, babuś.
Raz otworzył. 63. Co to było? Oczy. Co to było? Co to jest?
To.
Coś mnie goni!
Pokaż.
Co to jest?
Co to to?
Chowam się przed... To co to jest?
Co to było?
Playtime! Co to było? W końcu. Aha, a nie dobra, bo to mi ulecza HP. 50. No halt. Fajnie. Jeszcze tego brakowało.
Zgadnę, masz 66 drzwi albo siódme.
No. Jeszcze tego brakowało. Mam twoje witaminki zgarnęłem.
Dobrze.
Nara. Dobra, S. Okej. A już są schody.
Dojdę. Przeszedłem. Teraz mam Sika, tak? Tak, Sika mam, dobra. Uuu, życzcie mi powodzenia.
Obyś to wygrał.
No, spróbuję. A tu środek. Okej.
Masz witaminki?
O Jezu. Jezu, jak ja comeback robię. Ty nie uwierzysz, co ja zrobiłem.
To jest daleko, daleko.
Ja użyłem witaminki, bo źle pobiegłem. Ja był dosłownie za mną. Ja cię kręcę. Które?
A myślisz, że ja wiem?
Dobra, ryzykuję te. I czemu umarłem? I czemu umarłem? Rewajwuję się. Ale czemu umarłem?
<laughs> Nie wiem.
Ja się rewajwuję, ale czemu umarłem? To są moje wszystkie itemy leżą. O, tu, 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 tu. S.
Num, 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 sahur.
Okay. Ale ten Sik, co tak biegał, ten taki playtime, to był... Nie wiedziałem, o co z tym chodzi. Słyszałem jakieś... Nie wiem co. On mnie zaczął gonić wtedy. Ambush!
Vamos, vamos.
Ambusza mam!
A.
Choda... Ma...
Ja tam ksywku, hałku.
Chyba skończył się, uff. Su, jak dobrze. I nie mam siły totalnie na nic już. Gram w tę grę od jakieś pół godziny. Naprawdę. Nie mam sił po prostu. Nie mam sił. Muszę to przejść. Dobra. Ostatnie prosta. Nie no, nie prosta. 88, zaraz będą 90, dobra. I wtedy będzie potrzebne mi to. Nie, nie będzie mi potrzebne. Nie wiem, jak tam się używa. Co jest? Czy jak oni to zmienili?
Kiedyś można było wyjść.
Czekaj, cicho, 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 cicho. Przesłuchać. No i leci! No i leci teraz! No i teraz leci, no! Nie mogę się odrodzić, prawda? No żeż kurwa!